Siema wam, tutaj mówi Fiedroz. Dzisiaj, <coughs> sorry, dzisiaj chcę wam pokazać, jak się robi lodówkę. Do tego potrzebujemy dwa dyspensery, dispensery, dwa przyciski, jeden kilof, jakby coś się za dużo położyło, co najmniej dziewięć jakiegoś byle jakiego jedzenia, metalowe drzwi, mogą być też drewniane, dziewięć byle jakiego jedzenia i dwa jakieś klocki. No dobra, no to zaczynajmy. No i widzicie? Dlatego mam kill. Ale zaraz mi się skończy. Na to kładziemy raz, dwa, dwa przyciski. I przypominam, że ten klocek może być byle jaki. Jak widać, dispenser już jest położony. Tak jest. I kładziemy drzwiczki. To jest bardzo ważne, żeby było od właśnie takiej strony. I teraz wkładamy te dziewięć naszych przysmaków. Tak. I naciskamy ten przycisk. Puch. Sorry, nie zademonstrowałem. Tak. Puch. Puch. I tak to powinno właśnie wyszeliwywać. To jest naprawdę dobra zabawa. Bawić się. Hehe. Mam pomysł. Hehe. Puch. O, my kill off. Siema wam, będę nagrywał więcej takich bardzo śmiesznych rzeczy. To cześć, do zobaczenia, cześć.